Niestety w Indesicie nie udało się wyprać tego prania. Ta połowa wsadu już została powieszona po prostu, a to jeszcze się pierze. Jeszcze muszę dokończyć, żeby tak ładnie pachniało. Mam nadzieję, że chociaż tutaj nie zapcha się, bo mi Indesit się zapchał niby, a tam nic nie znaleźliśmy w filtrze. Nic nie znalazłem w filtrze takiego zapychają, co by mogło zapchać pralkę, ale niby woła, że zapchana. A tu zobaczymy, czy się zapcha, czy nie. Ile mamy obrotów? 1000 może być. Nie wiem, czy to wina pralki Indesit, czy to wina tego koca.
Czy się to zapcha, czy nie? Tu jest nawet wężyk, a w Indesicie nie ma wężyka. W Indesicie na dodatek jest taki panel, który trzeba zdejmować, a tu od razu otwierasz klapę i czyścisz filtr. No i nie rozleje się. Można rozlać chyba do kubka. Takiego, którego się nie używa, potem wylać do ubikacji czy tam gdzie. Może być 1000 obrotów, a w Indesicie jest 1200. 1200, ale to może być. Ta pralka, kurde, ma 15 lat. Za chwilę będzie miała 16. W maju. Bo ona w maju 2010 była kupiona. Maj 2010, tak. A teraz miała... Teraz ma 15, a za chwilę... A w maju 26 skończy 16. O kurczę. No. To już sporo lat ma. Indesit ma prawie 5 lat, bo była w styczniu 2021 kupiona. Prawie 5 lat, kurczę, prała. No i potem wywaliła ten błąd. No, a nic nie znaleźliśmy takiego, co mogłoby zapychać pralkę. W filtrze. Pewno może głębiej nie zobaczyłem. Gdybym głębiej zobaczył, gdybym poświecił tam latarką i bym pokręcił tak tą pompką, to by było, to byśmy coś znaleźli, a tak to do kitu. Mam nadzieję, że tu sudloka nie zrobi. Już 19 minut.